Siemanko, z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ori and the Blind Forest. Dobrze, chodźmy zatem dalej, bo tutaj widzę, że już mamy 94%. W zasadzie mamy już końcówkę tego miejsca, tylko no, trzeba by tylko stąd polecieć, miejsce docelowe w sumie nasze. O, tylko oczywiście zapomniałem, że tu miałem też sprinta użyć. Dobra, muszę jeszcze raz to zrobić przez to, no ale spoko. Robimy to na spokojnie. Tutaj raz. O, kurde, nie to. Znowu nie to. <laughs> Co ja robię? Nie wiem. A, i dostałem damage. Świetnie. Na pewno tu teraz to było potrzebne. Oczywiście. I cyk, dobra. Dobra, tym się łapało. Tu na spokojnie, hopa, hopa. Lecimy, lecimy. Dawaj, dawaj. Czy mogę tego złapać? Ty tam wywalaj. Świetnie. Mi tu nie przeszkadzaj. O, ten pajączek wstrętny to jest jakiś. Jojojoj, ale się w niego pierdzieliłem, kurczę. Idź sobie. Mógłbyś, proszę? Bo mi przeszkadzasz trochę. Kinda. Nie. Dobrze. Idziemy dalej. Tu jakiś ślimok, dobra. Ślimoka też żegnamy. Dobra, teraz chyba w dół, jak się nie mylę. Tu na spokojnie trzeba. Bez pośpiechu. Dobra. Trzeba było sprytnie. Dobra. Oj, oj. Tu trzeba to użyć. Właśnie. Mam tylko jedno HP, najgorzej. Nawet jak uda mi się to... Dałoby się też później save'nąć. Dobra. A właśnie, bo to jest to. Właśnie, ten save to jest to. Muszę jak najmniej stracić HP po drodze. Wtedy jest duża szansa, że się uda. Ach, tego oczywiście nie robić tego w głupi sposób. Bo zaraz, kurczę, to znowu ginę. Co ty robisz? Czemu się tego trzymasz? Jak ja nawet nie kliknąłem nic. Czy ty jesteś poważny? Powiedz mi. Kurczę, nie chciałem tego zrobić. Przyznam. Misklika walnąłem. Dobra. Tu na spokojnie lecimy w górę. Powiedziałem na spokojnie. Okej. Minuszę. Dobra, te cholerstwo znowu. Kurczę, szkoda, że nie dacie mi tutaj żadnych energii, bo to...
Jest właśnie w tym najgorsze, w tym segmencie. Nie! Proszę cię, ile ty tego HP zadajesz? Ogarnij się. Trochę przesadzacie z tym atakowaniem, okej? No, dobra. Teraz możemy lecieć, już mam trochę HP. Czy czego? I tu pyk. Oj, nie wyszło. Co się wpierdzielniłem w niego. To też nie wyszło. Po mojej myśli. Dobra. 2 HP, kurczę, najgorzej. Najgorzej. Kurczę. A tam coś jest chyba. Ale nie jestem pewien. Nie. Tu na spokojnie, spadamy. Jak gdyby nigdy nic. Tam pewnie secret był. Ale się do niego chyba teraz nie mogę cofnąć. Gdzie jestem w sumie teraz? Ja jestem gdzieś przy początku teraz? Czy ja jestem w kompletnie innym miejscu? No nie, no proszę cię. Kurczę, naprawdę tutaj znowu mnie cofłeś? Aha, jeszcze do kolców wpadniesz. A, chyba trzeba iść tam do secretu, mi się wydaje, bo tam coś tak czuję, że może być darmowa energia. Takie mam dziwne wrażenie coś. A bez tej energii to naprawdę będę to robił wieczność w sumie. Okej, świetnie, że sobie... Czy ty mi dałeś energię właśnie? Okej. Tu dam, a drugą w innym mądrym miejscu dam. Dość sensownym. Gdzie je pokonam, zapiszę. Bez tracenia czyjej energii sobie zapiszę. To będzie dobry pomysł. Tak. Zapisałem, już go nie będzie przynajmniej. I teraz ciebie jeszcze. Jak najmniej tracąc HP. Okej, tu zapiszę, że on jest pokonany. Dobra, teraz można dopiero lecieć. Teraz to mi się uda. Kurczę, gdybym wiedział, że on daje tego energię, to ja bym jakoś... Oj, spróbowałem go załatwić. Dobrze, że mnie i tak uleczył ten gościu. A coś mi nie zadziałał daszyk? Joj! Co ty, ptaszor, kurczę, mnie ptaszor trzeba będzie atakował jeszcze. Niemiły ten ptaszor jest naprawdę. Dobrze. Oj. On się zginął, ten ptaszor, więc już nie będzie przeszkadzał.
Dobra, i pójdziemy do tego secretu, co będzie tam po prawej zara. Tam się postaram. Nie wiem, czy to będzie secret, czy po prostu... A, taki secret. I w zasadzie można to zrobić save'ika. To jest takie dość sensowne miejsce na save'ika. No, wyszedłem tu i tu na spokojnie. I teraz możemy sobie spaść. Dobra. Mamy sensowne miejsce save'a. W razie czego. Więc teraz powinienem nie zginąć. Powinienem przynajmniej. Ale czy tak będzie? Nie wiem. Aha, tu są kolce, to tu nie. Tu nie wchodzimy, nie. Tu nie wchodzimy na dół. Dobra, na dole są kolce, to tam nie... Oła, nie wchodzę. No, tu można sobie spaść. Okej. To na dół nie. To gdzieś na górę trzeba się wspiąć, ale gdzie konkretnie? Oj, oj. Nie. Zrąbałem. Zrąbałem. Kurczę, gdzie tu trzeba się dostać? To jest dobre w sumie pytanie. Mogłeś to? Stój, stój. Dobra. I lecimy dalej. To gdzie można iść? On mnie może wystrzelić na górę, na pewno, ale to mi nic nie daje. Tamten kolega też mnie może wystrzelić. Tylko musiał mi tu, o właśnie, wrzucić coś. O właśnie, i tu trzeba było się dostać i mogę tu nawet, znaczy może nie tu konkretnie, ale tu mogę save'ika. No i świetnie, dane. 4 klucze mam, teraz nie pamiętam nawet, gdzie było tego. Trzeba było ich użyć. Jest w ogóle też secret. Umiejętność można sobie zgarnąć. Chyba po lewej się właśnie odblokowało, tak coś czuję, ale zaraz zobaczymy. Auć, nie widziałem, co się dzieje. Tak szczerze mówiąc. Dobra. Weź tu. Teraz on musi mi tu... Okej. Okej. Nie, i zrąbałem, bo musiałem trzymać to. A jak zwykle zrąbałem. Nie, proszę, daj mi tu wejść. Super. Dobra. O, jakoś tu wlazłem. Dobra, to tu trzeba ostrożnie, na spokojnie to zrobić. Cyk. Jesteśmy. Nie, proszę, daj mi tu wejść. Ja tu se save'nę. O, jest, dobra. Lepiej trochę. A, i zmarnuję sobie energię? Nie, no.
Dobra. Weź mi tu save'nij. Że już tego nie ma. I teraz ty mi pomożesz. No nie? O, i super. Dzięki za pomoc. Do ciebie trzeba się pozbyć. Do widzenia. Dobra. I teraz gdzie? Gdzie teraz w sumie? Tam na górę chyba, I guess. To co mi może pomóc wejść tam na górę? Czy ty mi możesz pomóc tym? A wiem, że się wpierdzieliłem niepotrzebnie tutaj chyba. Zakładam, że niepotrzebnie. O, energia! Jak miło. Przydać się może ta energia, jak najbardziej. Oj, po co ja tu wlazłem? Po co ja tu spadłem niepotrzebnie? Chodź tu. O, dzięki, daj mi. Jedno, dobra. Ta, to jesteś chyba w stanie mnie... Nie, nie jesteś w stanie, tylko jesteś w stanie lekko do góry dać. Ta gnida jeszcze. Nie, tam tak wysoko mnie chyba nie wystrzeli. Jak tam na górę w sumie? Nie, jego T nie działa. A te zielone działa? Tak, te zielone działa, ale on mi tutaj nie wystrzeli do góry. Tak wysoko. No to... Jak ja mam tam się dostać w sumie? No to na górę trzeba się chyba dostać, I guess. Ale... Ech. Pada sobie czas. Dobra, chodź tu. Znaczy rzuć mi to. Bym tu weszedł. Ja to save. Tak, pobliżu wrogów. Dobra, weź mi tu save'nij. Kurczę, co ja tam... Ja tu mogę. No, bo tu jest ten kolec cholerny. Tak to bym sobie weszedł, gdyby nie ten kolec. W sumie to nic mi chyba nie da. Ja chciałbym tam na górę po lewej. Górze po lewej musiał dokładnie być. Coś tu jeszcze jest. Co to jest to? A, jeszcze ta gnida. O, rozwaliła się od tego gościa. Dobra. Nie no, tam trzeba coś rozwalić, tylko nie wiem jak.
I czy w ogóle jestem w stanie to rozwalić? Chyba coś czuję, że brakuje mi czegoś. Dobra. Też brakuje mi chyba umiejętności, I guess. O. Ale żem się wrąbał. Świetnie wykonanie. Dobra. Na spokojnie, wejdźmy tutaj. Co tu mamy? No trzeba z tego użyć. Tu na spokojnie poczekać. Dobra. Pozbyć się gnidy. Znowu to wykorzystać. I się nie wrąbać w jakieś kolce. Niedobre. Okej. Tu bym save'nął. Okej, tu trzeba się złapać. A się w końcu mamy wykorzystanie dobre tego. Ciekawe. Takie. Nie. Spokojnie. Dobra. To na spokojnie, to bez save'a. Nie rób save'a, bo zmarnujesz. Dobra. Tą gnidę trzeba skipnąć. Kurka. Ale żeby oszukać tą kulkę. A, oczywiście, znowu się tu wrąbałem. Jak to w standardzie. Mógłbyś proszę... O, dziękuję. I teraz tutaj... O, proszę bardzo. Dwójka się rozwaliła. Sam raz. Jest idealnie, kurczę, dobra. To co teraz? Co mam na dole? Tutaj mam czego sobie... Aha, czyli jestem tutaj teraz na górze. O kur... A, czyli tak naprawdę nie mogłem się tam dostać, nawet tak nie wiem, co wykombinował. Okej. Okay. Spoko. A już tam wiem, że nie mogłem się dostać. Kurczę, ten najbardziej ten skaczący jest chyba denerwujący z tych potworków. Tak szczerze mówiąc. Mógłbyś? Dobra. I ci bardzo. Jeszcze ciebie znowu mam. Na ogonie. Dobra, wszyscy. O, energia. To dobry moment na save'a. Dobra. O, ho, ho! Jakieś kurczę te. Ja ich chyba muszę pokonać nawet. Albo to jest jeden sam. Tak. Albo i nie? Nie, to jest trzech różnych, dobra.
Albo ilu tam jest, nie wiem ile tutaj jest. Tak czy inaczej trzeba ich rozwalić, żeby mógł pewnie wejść, przejść tutaj. Naliczyłem dwójkę. Dobra. Warto by na nich użyć. Okej. No i świetnie. To się otworzy. A ja sobie przez ten czas zapiszę tu. No i świetnie. Możemy przejść dalej. Ile już mamy od 94? Dobra. O, tu są te cztery klucze. Dobra. Elegancko. Czy mieliśmy tutaj to odnieść? To znaleźliśmy ostatnio? A nie, to jest to co wziąć chyba, no nie? To pewnie zanieść tam po prawej. Ta, nawet. Dobra. Uuu. Teraz się coś tu pojawiło. Oj, oj, oj. Bo ja tu nie mogę użyć umiejętności żadnych nawet. Chyba. Żadnych. Tutaj nie widzę takiej możliwości. No dobra. I to trzeba zrobić bez umiejętności żadnej. A, od nowa muszę, oczywiście. No dawaj. O, mam pomysł. Mój save się sksował? Nie jest, dobra. O, żeby były drzwi już otwarte. A to będzie dość dobre. Dość dobre. Dobra. To lecimy, trzeba bez umiejętności to jakieś zanieść. O! Ale się wrąbałem. To trzeba po prostu skakać i... O, dostanę. Hop, dobra. Trzeba na spokojnie. Bezpiecznie to zrobić. Okej. Okej. Nie chcę przypadkiem w ciebie wpaść. Dobra. To przelatuję za te kolce. O, dobra. Oj, oj, oj. Kurczę. Dobra. A ja to zawsze sobie mogę nawet tego zostawić. W sumie dobra, mogę to zostawić i pokonać przeciwnika i później wrócić. Chyba że to znika. No proszę cię. Nie, teraz bezsensownie AP. Dobra, i teraz. Teraz wymierzony będzie. Okej. Okej. Dobra, to ja mogę cię pokonać.
Dobra. O właśnie, i w ten sposób to trzeba załatwić. Co? Nie mogę zebrać? Dziwne. No i ten przycisk chyba klikałem przypadkiem. A, bywa. Dobra. Wiemy, jak najmniej stracić HP na początek. Więc nie wleź tutaj niepotrzebnie, bezsensownie. Dobra. Tu będzie wymierzone, dawaj. I idziemy szybko, szybko. Dobra. I tu zostaw. A, to się wytacza. Okej. Ciekawe. No, jak najmniej HP stracić? Gdy jest największa szansa, że się uda. Tu trzeba zostawić. No, bo trzeba tą... Ach, dziadygę. Dobra. I tu druga dziadyga. On mnie nie sięgnie tutaj chyba. Sięgnie nawet. Po prostu trzeba uważać. Dobra. Okej, mam. Mam to. Już się powoli zbliżam, to już tutaj będzie. Dobra, to umieszczamy. Tak. Czy jakaś... Będzie znowu jakiegoś typu ucieczka? Czy jak? Tym razem nie. Zaraz zobaczymy. Jakieś platformy tu robi. Okej. Zapaliliśmy latarnię spowitą mgłą, a ona oświetliła drogę. Ori, pojawiła się pieczęć gumonów. Klucz do opuszczonych ruin. Okej. Dajesz pieczęć gumonów. Ten klucz twoja bramy opuszczonych ruin. Dobra, czyli mamy klucz do opuszczonych ruin. Piasek wiatrów jest ukryty w głębi opuszczonych ruin. Na południe. To niedaleko stąd. Pokażę ci drogę. Okej. I teraz możemy tutaj się dostać. I wcześniej to było zamknięte. Na to wychodzi. Oko. Oj, oj. A gdzie ja w ogóle mam save'a? Ja pewnie mam save'a. Gdzie ja mam save'a w sumie? Zastanawiam. Wejść w interakcję? Co to robi? Co robi wejście w interakcję w sumie? Ha. Mnie to zastanawia. Co robi niby wejście w interakcję?
Co on się tam roz... Uuu, jak dobrze, że tutaj save'ik. <laughs> Dobra. Okej, ja myślę, że na tym sobie zakończymy na dzisiaj. Także co? Jak wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie bieżąco cotygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.